Ja na to dwa miechy polowałem, na, jak miałem prywatki. I nie wychodziło mi to w ogóle. Aż w końcu za, zaskoczyło. I pokażę wam z, z jego numeru mi zaskoczyło, ale do tego dojdziemy za chwilę. Jesteśmy już blisko. Jak nauczycie się wkładać ten wysoki nadgarstek i jeszcze dołożycie klatkę piersiową, widzicie? Kciuk, kciuk do, do klaty. To nie ma znaczenia, co ja zrobię z moją lewą ręką. Ja mogę po prostu usiąść i, i ty nie miałeś lewej ręki, prawda? Nie dołożyłeś. Mam. Wyjmuję lewą rękę, wkładam ją do, do power gripa. Siedzi? Siedzi. Wkładam ją do high elbow. Siedzi? Siedzi. Wkładam ją do, do low elbow. Siedzi? Siedzi. Bo prawa, ta ręka na szyi robi robotę, bo ona weszła bardzo głęboko i zatknęła dwie tętnice. Plus już na aorcie też ma, yy, na tchawicy też masz problem. Za chwilkę pokażemy tą anakondę, nie? Bo to będzie też dobre z tym przetoczeniem. Do tego dojdziemy. I teraz nagraj proszę, bo możecie się